Tym razem chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć o bylinie. To jest to oczywiście krokus. Ten, który Wam pokazuję, jest oczywiście krokusem uprawowym. Jest to w odmianie, po to, żeby było ładnie, kolorowo. Krokusy występują też oczywiście w stanie dzikim, chociażby w naszych Tatrach. Krokus spiski, znaczy szafran, jest właśnie naszym gatunkiem rodzimym. Krokusy należą do rodziny kosaćcowatych. Wykopałam tutaj jednego krokusa. Krokusy wyrastają z bulwocebul. Oczywiście kwitną wczesną wiosną. Moje kwity już bardzo wcześnie, bo też było bardzo ciepło w marcu. Liście są zawsze właśnie takie długie, szablaste. Niezmiernie ciekawe są kwiaty. Pokażę Wam na tej białej odmianie, bo tutaj pięknie widać pręcik. To, co nas interesuje w kwiecie, to oczywiście ten niesamowity słupek, rozczapierzone znamie. Otóż znamie krokusów, tych uprawowych oczywiście, służy do produkcji najdroższej przyprawy na świecie, czyli szafranu. Doczytałam, nie wiem czy to prawda, pewnie tak, żeby uzyskać kilogram takiej przyprawy, trzeba aż stu pięćdziesięciu tysięcy takich kwiatów.